Cześć, witam was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Call of Duty 4.
This'll do nicely.
O, jeszcze nam zostało, tak wam troszkę zaspoileruję.
Radio jammers are active.
Z 4, 5 chyba misji.
Guard station.
Czekajcie, sobie przyciszę, bo mam podgłośnione na słuchawkach. O, od razu lepiej. No, jakoś nam tak zostało. Niezbyt dużo tego.
Get on that dumpster and prepare to take out the guards in the tower on my mark. The rest of you follow me.
Mhm, spoko. O, raczej nie jest nasz.
So, take them out now.
Zdejmij ich. Ja?
So, clear that tower, now.
Jaką kurwa wierzę tej?
Go loud.
Chyba się udało. Ale gówniana snajperka strasznie. Ło matko. Mocna jest, nie? Ale jeżeli chodzi o strzelanie, to porażka. I ładowanie. Ładowanie jest tak popieprzone. Okej. Jeszcze ktoś tam jest? Jeszcze. Dobra, zabili go.
Area secure.
Teren zabezpieczony, zajebiście. <clears throat> Co teraz?
All right, let's get this place sorted out. Change into the enemy uniforms and douse the fires. Kamarov, I need your men on the ground if the drivers start asking questions. Just keep them busy until we locate Zakhaev's son. We don't have much time, so get to it.
Mhm, spoko. 2 godziny później.
Man, you look like a clown in that outfit. Good thing you're up here, because you look nothing like a Russian.
Serio, nie mam snajperki, ja pierdzielę.
Bravo 6, this is Vulture 1-6.
Ja chcę snajperę, nie?
Convoy headed your way.
Kurde, jest.
Count 6 vehicles in the convoy, over.
Zmieńmy sobie...
Roger that.
O, w ten sposób. Nie chcę pistolecików, pistoleciki dodam.
Nobody fires a shot until I give the order.
Przereklamowane.
<gasps> Nie przecież... O kurde. To ja nie miałem ich ostrzelać? Serio? To co mamy z nimi zrobić tej?
Bravo 6, this is Vulture 1-6. We're tracking an enemy convoy headed your way.
Bravo 6.
I count 6 vehicles in the convoy, over. Roger that.
6 pojazdów. Ja raz, dwa, trzy, cztery.
Nobody fires a shot until I give the order.
Czołg! 4 widzę. 5. 6. <gasps> Dwa czołgi. O fuck. Aha, bo my żeśmy się przebrali za tych typów. Okej. Okej, <laughs> dobra. To jest taka podpucha. Spoko. Czy oni nic nie wiedzą na razie, co się kręci tutaj?
Wait, sir. I have a visual on the target in the third vehicle, and I'm walking by it right now. Copy that. All teams stand by. The target is in the jeep in front of the BMP. We need to take him alive, so watch your fire.
Mhm.
Stand by.
Spoko. Tego nie możemy zabić z tyłu. Czy tego z przodu? To jest nasz. Uuu, gdzieś tu dostałem z tej strony.
We got company, sir. Enemy reinforcements to the south.
Spoko. O kurde! O Jezu! Zawalił całą tą wieżę, no co za koleś. Co za koleś tej. O, z pistolecikiem biegnie, z pistolecikiem biegnie. O, weź go zastrzel, znaczy w nogę go postrzel, ty. No nie wierzę.
The target is making a run for it.
No cel ucieka, no bardzo dziwne, żeby nie uciekał, nie?
We'll handle the enemy reinforcements and catch up.
Co za łby w ogóle.
Go, go!
Go, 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 gdzie on może być?
Vulture 1-6, I'm tracking the target. Damn, this guy moves fast. Okay, he's leaving the junkyard to the northwest.
O kurde, psy.
Get his ass. Move, move! Okay, the target is moving. North. He's headed towards the outskirts of the city.
Coś tam go w dupę postrzeliłem, ale się nawet nie przewrócił typ.
Be advised, this area is crawling with hostile forces, over.
O kurde. Widziałeś pan, dobry snajper. <laughs> Okej, o, następni. Ale dostał. Okej. Chowamy się. Nice, nice, nice.
Friendly 6 o'clock.
Ładnie. Ładnie, druga flanka.
Kurde, no czemu ja go nie mogę postrzelić chociaż w nogę? No i co, i dupa, tędy nie wyjdę? Nie, no wyjdę.
Check your fire. We gotta take this guy alive.
O, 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 o.
Target is moving again. There's a side alley to the left that might let you cut
Dobra, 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 dobra. O, piesek, piesek, trzeba na pieski uważać.
Soap, Griggs, Gav, go after him. We'll stay here and keep these bastards off your back.
Roger that!
Dwóch zabiłem?
To the alley on the left!
No i dupa, i nie mam ammo do snajpery, a tak lubię tutaj snajperkami grać. Tak lubię snajperami grać, a tu no nic z tego, no. Zawsze im przeszkadzają.
through the alley on your left. Cut through the alley.
Kurde.
Don't let him get away. Move.
O Jezu, granat. Ładuj to szybciej.
So, over here! This way, this way!
Damn, we lost contact with the target.
No i syn Zachujewa uciekł, no.
Go after him. We'll stay here and keep these bastards off your back.
Jak można się w ogóle nazywać Zachujew?
Roger that! So, go through the alley on the left!
Lewą alejką, spoko. Tędy.
Multiple hostiles on the other side of that iron fence.
Tędy chyba. O matko.
Hostiles on the second floor.
Nie, skończyło mi się ammo właśnie. Biegiem, biegiem, biegiem na górę, na górę. Dobrze. Ciekawe, czego mogę rozwalić. No i świetnie. Będzie milion czasu ładował, kurde. Cholera jasna, granat. To bierzemy od razu. Nice, nice. Nie no, raczej tego to ja nie rozwalę. Kurde, opancerzone gówno. Ajajajajaj, dobra, zmieńmy sobie na inną broń. Nie lubię stamtąd biegać. O, na przykład.
I got movement on the rooftops.
Moving on rooftop!
One guy behind the overturned dumpster.
Enemy by the...
Mhm. Oj, oj, ty, oj, oj! Na dachu był! Na dachu był tej!
Enemies coming your way. Alley on your left side.
Spoko.
Two tangos. Watch for the green car around the corner.
Ło! Nie giniemy, nie giniemy. Nie, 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 nie. Jeszcze nie pora na nas.
You're gonna lose him. Go, go!
Yeah, all clear. Hostiles moving across the parking lot towards the five-story building.
Dobra.
Vulture 1-6.
O, fuck.
From a 45 position.
Tu to by się snajperka przydała. Ja pierdzielę.
First one's free. Stand by.
<laughs> Dwa naboje, ty.
Okay, all targets neutralized. You're good to go.
Okej, coś tam zrobili.
You have a visual on the target, over.
Affirmative. Target spotted entering five-story building.
A jest on tu.
Target is on the move in the northeast part of the building, second floor.
Ale żem oberwał, ja pierdzielę. Taktyczna łazienka. O kurde, coś tu się paliło.
Target on your left, one floor above. There's a staircase in the north corner.
Dobra, góra.
Target has moved deeper into the building.
O, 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 o!
Hold on, I got these guys.
Nie wierzę, jak oni biją, ty. Jak ja mam tu przejść? Na przykład tak, no dobra.
Okay, all targets neutralized. You're good to go.
Zneutralizowani? O, wyjebało.
I have movement on the roof.
Dobra.
Stand by.
A, tu nasi, kurde, bym... Już miałem strzelać, nie?
Yeah, positive ID.
Już miałem go zabijać.
Target is on the roof. He's all yours.
Mhm, spoko.
Drop the bloody gun! Now drop it! I can put one in his leg, sir.
Dropy trzyma to.
No, we can't risk it. Hold your fire. So, take his weapon and restrain him.
Puść to. Znaczy... Ja pierdzielę, ty. No, świetnie.
Shit, kid's got some issues.
Baseplate, this is Bravo 6. Sicaro's son is dead.
Ech, no i co? No i gówno, no.
We're coming home.
Oh, bloody hell. His son was our only lead, sir.
Forget it. I know the man. He won't let this go unanswered. Let's go.
No to nieźle. Dobra, kochani, to było na tyle. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeżeli tak, załapkujcie w górę, zasubskrybujcie kanał, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście. No i do zobaczyska w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, hej!